Mam ogromną ochotę na pizzę. Oczywiście bezglutenową i wegańską. Ale tak się zastanawiam, czy zdążę ją jeszcze zrobić, bo jest dwudziesta, jestem w Dulwich Warren i przede mną długa droga, a to musiałabym ją kupić w Morrisonie. Muszę obczaić, czy uda mi się to jeszcze zrobić. Jeżeli będzie internet w autobusie, bo mi się skończył w telefonie. Nie wiem, po co ja to wszystko gadam. E, no, jako pamiątkę. Generalnie takie spacery są najlepszą formą terapii dla mnie, przerabiania, odpuszczania różnych rzeczy. I wiem, jaka jest intencja tego filmiku, żeby wam powiedzieć wszystkim, to jest takie miejsce w środku nas. I ono nie jest w głowie, ono jest w środku nas, w centrum, w którym są odpowiedzi na wszystkie pytania. I te odpowiedzi, jakby jesteśmy w stanie rozpoznać, co jest prawdą, a co nie, tak naprawdę po naszych odczuciach. Gdzieś wewnętrznie czujemy, czy nam się coś zgadza, czy nie. E, I, i to jest trop, to jest klucz.